Ryszard, wiesz, że musisz zejść? I dzisiaj wjeżdżamy z grubym contentem, bo będę pisał do dziewczyn na Tinderze, a tak właściwie to chat GPT będzie podrywał nam dziewczyny na Tinderze. Ja parę już dodałem, kiedy jeszcze nie nagrywałem i chat GPT będzie wymyślał nam teksty i zobaczymy, jak mu w ogóle z tym pójdzie, czy będzie w stanie podrywać jakąś dziewczynę. Dobra, nagrywa się to? Więc całość wyglądała tak, że daliśmy frazę do czatu GPT, żeby on w ogóle wiedział, co ma robić i napisałem coś takiego. Dobra, plan jest prosty. Podrywamy dziewczyny na Tinderze, a bardziej to ty podrywasz. Każdej będziemy pisać coś innego, ale to ty będziesz wymyślał teksty. Mam już kilka dziewczyn, do których możemy napisać, ale do każdej piszemy coś innego. Możesz dać 3 opcje z kategorii, którą ci powiem, a ja wybiorę jedną z opcji. No i w sumie już czat sam podchwycił to, żeby z różnych kategorii pisał do tych dziewczyn, więc już w tej kategorii nie pisałem mu. I czasem wybierałem z tych trzech opcji, oczywiście wszystkie będziecie mieli pokazane, takie, które będą w stanie pociągnąć dłużej tą rozmowę, co nie były po prostu takie mocno pod content, co takie też były.
Ja pierdolę.
Mocno się zdziwiłem, ale to wszystko będziecie mieli w tym materiale, na jakie dziewczyny odpisywały nam, a na takie, które myślałem, że przynajmniej są takie bardziej normalniejsze i będę w stanie dłużej pociągnąć rozmowę, żeby chociaż mieć faktycznie, że ten chat GPT ma jakąś tam skuteczność, to z kolei nam nie odpisywały, ale były naprawdę przeróżne rzeczy, mocne bajery leciały i nawet wiersz do jednej napisaliśmy i nie spoileruję wam, dobra, więc oglądajcie. No i tak wam jeszcze dopowiem, bo nie mogę udostępniać wizerunku tych dziewczyn, imiona też pozmieniałem, ale tutaj na szczęście przychodzi nam z pomocą AI, żeby wam to lepiej po prostu zobrazować i żebyście wiedzieli, kto jest konkretnie kim. Więc też te imiona będą przypisane, ale pozmieniane, no bo po prostu prawo jest takie, że nie mogę udostępniać, no i myślę, że to też jest spoko opcja, żeby po prostu czegoś takiego nie robić, ale jest też fajny pomysł, mi z tyłu głowy siedzi i jest po prostu on możliwy do zrealizowania, więc oglądajcie po prostu ten odcinek do końca i będziecie mieli to tam wszystko pisane i jest to jeszcze mocniejsze niż ten odcinek. Lecimy dalej, piszemy do czata GPT, wybierzmy jakąś sobie kandydatkę tutaj z paska u góry. Może być... Nazwijmy ją Beata, mimo że wcale nie ma na imię Beata. Nazwijmy ją Beata, coś wam powiem o Beacie, wejdźmy w jej profil, w bio Instagram tylko 104 km stąd. Czego szuka? Jeszcze nie wiem. Ma napisane. Ja w sumie też nie wiem. Najlepiej na żywo styl komunikacji jest znak zodiaku bliźnięta. Coś możemy zaczepić o ten temat. Picie, towarzysko w weekendy, czy pali, pali, zwierzęta domowe, pies. Dobra, nasza Beata ma 19 lat. Więc wchodzimy teraz w chat GPT.
I piszemy. Więc tak to właśnie wyglądało. Napisaliśmy w sumie do 6 dziewczyn, do Ani, Beaty, Pauliny, Ewy, Magdy i Emilii. Przynajmniej przypuśćmy, że tak mają właśnie na imię. I dawałem krótki opis tego, co ma na profilu temu czatowi, żeby miał po prostu o co zahaczyć. No i oczywiście nie będę tutaj wam czytał tych wszystkich trzech opcji, co napisał nam chat GPT, bo by zajęło to po prostu zbyt dużo czasu, więc będziecie mieli tą jedną. No i oczywiście co na to dziewczyny nam odpisały. I teraz po prostu wyświetlają wam się na ekranie te trzy opcje, więc możecie sobie zapauzować i zobaczyć, co ten chat GPT nam wymyślił. No i napisaliśmy właśnie do Ani pierwszą wiadomość. No i zobaczcie zresztą moją reakcję na to, co się podziało, to, co jej napisałem. Ej, ja pierdolę. <laughs> Ja pierdolę. Nie dało się tego zjebać, nie? Nie dało się tego zjebać. Patrzcie to. Nie wiem, czy to w ogóle będzie widać. Ogólnie, żeby, bo wiecie, ja nie mogę tutaj te imiona po prostu zmieniam. I napisałem do czata GPT, że to jest Ania, nie? A to nie jest Ania. Ona ma inaczej na imię. I ja po prostu skopiowałem wiadomość od czatu GPT i tam jest Ania, 154 km, to sporo. Ale dla kogoś, kto się zakochał od pierwszego swipe'a, no i tak dalej. Tylko że ona nie ma kurwa na imię Ania, a ja napisałem kurwa w wiadomości Ania. Jako do niej, Ania 154 km stąd? Ona kurwa nie ma na imię Ania, ja pierdolę. Zjebałem. <laughs> Ale zaraz laska pomyśli, że to miało być do innej laski, nie? <laughs> Ja pierdolę. Ja tą relację już na straty daję. Piszemy do kolejnej kandydatki i nie powtarzamy tego samego błędu. Dobra, ale ogólnie sporo nam się tutaj podziało, jeśli wam to wszystko czytam. Ogólnie z tych wszystkich 5 dziewczyn, do których napisaliśmy, cały czas 3 nam nie odpisały. Odpisały nam te dwie, odpisała nam Ania i odpisała nam ta Paulina. Więc te wiadomości były mocno pod content, ale zaraz już wam to wszystko przeczytam. Zacznijmy sobie od tej Ani, bo ta konwersacja z Anią była krótsza. No i napisaliśmy do niej: Ania, 154 km stąd to sporo, ale dla kogoś, kto się zakochał od pierwszego swipe'a, to tylko mały spacer, pytanie tylko kawa czy herbatka na końcu tej drogi. No i my pomyliliśmy imiona, w sensie ja napisałem do czata GPT, że przyjmijmy, że ma na imię Ania, a ona miała inaczej na imię i ja po prostu nawet nie zwróciłem uwagi, jak ona ma na imię i skopiowałem tą wiadomość, którą uznałem, że będzie najlepsza pod content, skopiowałem ją z czatu GPT 1 do 1 i wrzuciłem ją właśnie w tą konwersację, a ona nie miała na imię Ania, nie? I po godzinie poprawiłem na jej imię i napisałem tą gwiazdkę, jak coś się poprawia.
I myślałem, że to jest już spisane na straty, nie? No, piszemy lasce, że się zakochaliśmy w niej od pierwszego swipe'a. Tak jakbyśmy, nie wiem, wyszli gdzieś z jakąś laską i mówili, że ja już się w tobie zakochałem, jak już widziałem twoje zdjęcia, nie? No, hit. I jeszcze pomyliliśmy jej imiona, nie? Nie wiem, co laska sobie mogła pomyśleć, że mam jakąś inną Anię na Tinderze i miało to pójść do niej, a poszło do niej, nie? No, isty hit, spisałem to na straty po prostu, no, że nie ma opcji, że nam odpisze. Ale się myliłem. Odpisała nam i napisała: haha, nie mogę z tego, Ania. Więc fajnie, że ma dystans i fajnie, że pociągnęła tą rozmowę, więc wiedziałem już, że możemy polecieć z jakąś wiadomością pod content, jak już odpisała nam na takie coś. No i w sumie możliwe było, przynajmniej ja tak myślałem, że może tam odpisywać, bo sama nam wysłała pierwszą wiadomość, zwykłe po prostu emotka machania, ale zawsze coś. No i słuchajcie, ja jej odpisałem. Dobra, kurwa, w napis... <laughs> Powiedziałem, jak ma na imię, ale to się wypika. Dobra, obiecuję, że już żadnych innych imion nie użyję. Chyba że skarbie. Ale to dopiero po drugiej kawie. No, istny hit, nie? Przynajmniej ja bym tego nie napisał. Uważam to zbyt mocno pisząc do laski, no ale może niektóre to lubią, jak kładzie się kawę na ławę od razu i przychodzi chłop, który wie, czego chce. No ale też <laughs> śmieszny fakt, jak my to nagrywamy, nie? I piszę do laski, że się w niej zakochałem, po czym piszę do czterech kolejnych, nie? Ale wysłałem śmieszną emotkę, w sensie śmiejącą się emotkę. No i napisała, dobrze chociaż, że kilometrów nie pomyliłeś, zawsze coś, haha. Jest fajny ten dystans zachowany, żartobliwe poczucie humoru, więc wszystko super fajnie. No i nawet zapytała nas o Instagrama. Masz IG może? Bo ja rzadko tu wchodzę. Więc ja miałem takie, kurde, i ja pierdolę, pomyliliśmy jej imiona. Piszemy jej, kurwa, takie rzeczy. <laughs> A ona jeszcze nas prosi o Instagrama, nie? No i napisałem kolejną wiadomość pod content. Mam, ale ostrzegam. Jak raz wejdziesz, to możesz już nie wyjść. Same kawy, koty i dobre memy. Żartuję. Nie mam ani kota, ani kawy. <laughs> Ja pierdolę, to jest takie suche. No i podaliśmy jej tego Instagrama. No i wiedziałem, że ona mnie zaobserwowała na tym Instagramie, tylko ja tam nie chciałem za bardzo pisać. Więc w sumie zaobserwowała mnie, ja to widziałem, już była 22:39, bo o tej godzinie mi napisała dobra, zaobserwowane. Ja już nic na to nie odpisałem, odpisałem dopiero na to dzisiaj, bo nie chciałem za bardzo tak lecieć, ale w sumie wpadłem na pomysł, że możemy zrobić coś takiego, że to też będzie mocno pod content, że faktycznie nagramy jeszcze jedną część z tego i faktycznie spotkamy się z tymi dziewczynami, z którymi chat GPT do nich zarywał, nie?
No to może być mocne. Jeszcze jakbyśmy mieli słuchawkę albo nawet chat GPT, bym się go zapytał po prostu, jakie tematy mamy poruszać, gdzie mamy iść i całą randkę zaplanuje po prostu nam chat GPT i jeszcze będę mieć ziomka, który mi będzie pisał jakieś różne rzeczy, co na co mam odpowiedzieć, też odpowiedzi z czatu GPT. Więc jeżeli chcecie to, no to zostawcie po prostu lajka, możemy to zrobić w sumie na 5 lajków, ja jestem chętny, żeby to zrobić. No i że chciałem po prostu ugrać to jakoś na czas, że faktycznie jak wrzucę ten filmik i zdecyduję się na to, żeby to nagrać, jak dobijecie te 5 lajków, no to napisałem jej, dobra, to już sam pisałem, dobra, później trochę napiszę, bo jedziemy z ziomkami na wieś w Bieszczady, w siódemkę. W siódemkę, kurwa, w Bieszczady, nie? Jak ja nawet nie mam chyba tyle znajomych. Nie no, mam. I zostawiamy telefony, zero kontaktu z internetem, taki challenge na weekend, nie? No, <laughs> najnormalniejsza wiadomość, nie? Wcale nie spławiamy laski, żeby ugrać to jakoś na czas pod content. Ale dobra, na tym się skończyła ogólnie ta konwersacja z Anią. Zaobserwowała nas na Instagramie, więc no chat GPT zdobył nam po prostu free followka na Instagramie, więc zajebiście. Więc on sam to wypracował, absolutnie nic nie musiałem robić. Sam to wypracował, że laska zapytała nas o Instagrama. To chat GPT goat po prostu. Ale wracamy do Pauliny, bo jest jeszcze Paulina. I Paulina, co my pisaliśmy do Pauliny? Słuchaj Paulina, skoro jesteś spod lwa, to chyba nie boisz się wyzwań. To mam jedno, jedno słowo. Lecimy. No to jest kurwa tak przekminiony tekst. Lecimy na przygodę. Plus kota zabieramy, żeby nie było dramy. Więc no, jest fajnie przekminiony ten tekst i na koniec właśnie ten żart z tym kotem, więc w sumie zajebisty tekst. I ten chat GPT, tworząc mi te wszystkie jakby teksty, serio, niektóre są jakby w chuj kreatywne i realnie w chuj duże szanse, że laska wam po prostu odpisze, więc jak nie wiecie, co na przykład odpisać albo chcecie pociągnąć jakoś fajnie rozmowę, no to chat GPT po prostu is the goat, śmiało możecie do niego pisać, co możecie napisać i poprowadzić tą rozmowę jakoś dalej. A ona nam odpisała, oczywiście, pytanie, czy nadążasz za lwica i jej kotem, haha. Więc też fajnie, żartobliwie z dystansem, więc fajnie, że nam odpisała i to nawet szybko. No i ja na to, chat GPT na to, nadążam, ja już biegnę przed wami i rozstawiam miski z wodą. Tylko pytanie, ty bardziej dzika lwica czy przytulanek po siłce, nie? Ja jak czytałem to, to stwierdziłem, nie no, wybieramy tą opcję pod content, zajebista, nie? No i twój kot, mam wrażenie, że ocenia ludzi bardziej niż Tinder. I to w sumie było w drugiej wiadomości czatu GPT, ale stwierdziłem, że dobra, wyślę te dwie, bo w sumie fajnie się razem łączą i można to pociągnąć jakoś dalej.
No i napisała dzika czy przytulanek, mogę być taka i taka, haha. Więc to mega fajnie, że takie coś odpisała i w sumie no później jak... A dobra, nie spoileruję wam. A kot ocenia nawet mnie, da się do tego przyzwyczaić. No i emotka taka uśmiechnięta z języczkiem, chociaż pewnie już wam tutaj screena wrzuciłem z tego. No i słuchajcie tego, co napisałem. Czyli mamy do czynienia z nieprzewidywalną lwicą, która przytula, gryzie i czasem daje się oswoić. Brzmi jak ryzyko, którego warto się podjąć. A skoro już się oswajamy, <laughs> to może Insta. Łatwiej będzie ogarnąć, kiedy kota mam przekupić, a kiedy ciebie przytulić. <laughs> No i to ona nam faktycznie po tej wiadomości dała Instagrama. ChatGPT zdobył kolejnego Instagrama, nie? <laughs> No ja jak szczerze wysyłałem te wiadomości, to miałem wrażenie, że po prostu laska jakaś nas zostawi na odczytanym. Chociaż może faktycznie w tamtych trzech przednich przypadkach, no to mogło tak do tego dojść, że odczytały i nic nam nie odpisały. Chociaż wysyłałem te wiadomości wczoraj, a czasem odpisują z opóźnieniem, na przykład następnego dnia, dopiero po jakimś czasie, więc może jeszcze nam odpiszą, a jeżeli tak będzie, no to wszystko wam tutaj wstawię. No i napisała, a proszę cię bardzo, no i podała swojego Instagrama. No i ja napisałem po prostu, ale akcja, nie? <laughs> Byłem zdziwiony, już to sam jakby od siebie dodałem. No i napisałem w sumie, fajnie się z nią pisało, fajne odpowiedzi dała, no i ciągnęła dłużej niż ta Ania, więc no mi lepiej się z nią pisało, no i stwierdziłem, że już na tym Instagramie już po tym pomyślę z Anią, żeby faktycznie się spotkać i zrobić ten content, spotkania się z tą dziewczyną jakby z Tindera przez ten chat GPT. Więc stwierdziłem, że dobra, na tym Instagramie to już po prostu sam ja z siebie popiszę. Już odstawiłem ten chat GPT na bok i w sumie mieliśmy taką konwersację do wieczora, że po prostu pisaliśmy, wymienialiśmy się tymi wiadomościami, więc serio fajnie, fajnie, fajnie się z nią pisało, więc może być z tego całkiem, całkiem niezły content. Więc widzę po prostu na to potencjał, więc no może być nieźle, nie? Może być nieźle, no i kurde, że <laughs> to chat GPT goat, nie? Goat, po prostu goat. Więc ta dziewczyna, do której pisaliśmy, dla przypomnienia wam to wrzucam. Ty niepewna czego szukasz, ja pewny, że dobrze zrobiłem swipe w prawo. W sumie idealny balans, co? No i nam na to nie odpisała koleżanka.
No i jeszcze do jednej wysłaliśmy to sztuka, podróże i próbowanie nowych rzeczy. Brzmisz jak ktoś, z kim można zgubić się w muzeum i uciec do Berlina o 3 nad ranem. Kiedy startujemy? Też nam nie odpisała na to. No i jeszcze do jednej wysyłaliśmy znak zodiaku mówi, że jesteś niezdecydowana. Ale skoro przesunęłaś prawo, to chyba jedna z twoich połówek mnie polubiła. Druga niech jeszcze chwilę poczeka, mam szansę ją przekonać. Więc w sumie no, ten tekst wydaje się taki, specjalnie wysłałem taki, bo chciałem właśnie pociągnąć tą konwersację dalej, potem jak już wrzucić jakąś mocniejszą wiadomość, bo śmiesznie byłoby, jak po prostu laska by nam przestała odpisywać. No ale nie odpisała nam. Wróć, odpisała nam, napisała futro mnie przekonało, haha. I splittery boczne też spoko, bo w sumie poza tymi swoimi zdjęciami, bo faktycznie autentycznie tam były moje zdjęcia, żeby faktycznie dodały nas te dziewczyny, to miałem też zdjęcia swojego auta, że może jeżeli ja ich nie przekonam, to może moje auto zadziała. No i tutaj widocznie splittery boczne zadziałały i nam odpisała, więc ta skuteczność tego czatu GPT nam się poprawia, więc w sumie mamy już 4 na 6 dziewczyn, łącznie z tą, z którą teraz w sumie będziecie mieli na ekranie. Więc jeszcze chyba po prostu do jednej rzucę jakimś wierszem, który chat GPT napisze i zobaczymy, czy w ogóle nam laska na to odpisze. Ja cały czas się zastanawiam, co my robimy, nie? Dobra, napisaliśmy ten wiersz ogólnie. Chat GPT nam wrzucił w sumie dwie ciekawe opcje. Ta trzecia jest taka średnia i pod kątem jej nawet, żeby odpisała. Ale rzuciłem po prostu do czatu GPT. Dobra, do jeszcze jednej. No i napisałem, że ma na imię 143 km stąd, 18 lat, 180 cm wzrostu i tańczy. No i chat GPT rzucił nam pierwszą opcję. Elizo, Elizo, ty z tańcem za pan brat, 180 cm, prawie mój własny świat. Ja słowa, ty kroki, duet idealny, może zrobimy z tego wieczór niezapomniany. No i ta końcówka mocna, pytanie, co sobie w ogóle pomyśli. <laughs> Z tej końcówki. Może zrobimy z tego wieczór niezapomniany, możemy zrobić, nie? I druga opcja, w sumie chyba z tą końcówkę położę, no bo nie napisał ChatGPT nic z tymi kilometrami, a w sumie końcówka z tej drugiej opcji jest całkiem spoko, ale przeczytam wam całą. Eliza jak z wiersza, ruch lekki jak wiatr, gdy tańczy, to pewnie zatrzymuje czas. A ja po drugiej stronie z myślą szaloną, że 143 km to nic, jeżeli cel jest zjawiskową osobą. No i chcę po prostu wrzucić te 143 km to nic, jeżeli cel jest zjawiskową osobą. No i wysyłamy to po prostu i czekamy, może coś nam odpisze szybko, żebym to jeszcze mógł tutaj wrzucić.
No dobra, ja to wysłałem, nie? I w sumie ta końcówka faktycznie, no, dobrze się rymuje, nie? Bo zrobimy z tego wieczór niezapomniany z myślą szaloną, że 143 km to nic, jeżeli cel jest zjawiskową osobą, nie? To kurde, zobaczymy, szczerze, piszemy kurwa wiersze do lasek z Tindera. Dobra, czekamy, pożyjemy, zobaczymy. I tutaj na to nam odpisała po prostu fajny wierszyk, więc ja już nie kontynuowałem tej konwersacji. Fajnie, że nam odpisała, więc ten chat GPT nawet pisząc wiersze działa, więc no chat GPT GOAT. I w tle leci mój odcinek, więc możecie wbić teraz na dół, zostawić lajka i subskrypcję. Super reklama. Czekajcie, ja to zrobię lepiej. A w tle leci teraz mój starszy... A w tle leci teraz mój odcinek, więc możecie teraz zejść w dół i zostawić lajka, subskrypcję i widzimy się za tydzień, bo filmy pojawiają się regularnie. Co ja robię?